Nowe transfery się szykują w Śląsku.
Ja nic nie wiem o tym.
No nie mam problemu.
Kurwa, wynik będzie kosmiczny zaraz.
Dali. Co tam, oni mieli tyle sytuacji, co karnego nie...
No i co? I dałem czerwoną, czy nie? Pamiętam jeszcze gościa z tego, 40+.
Tak, Masłowski.
No i będę pamiętał tych ze Śląska, nie? A tak to nie pamiętam. Serce, który to jest?
<clears throat> Ten taki w długich włosach.
To jest Szandrocho?
Tak, dokładnie.
No to jest... No. <laughs>
I to...
A teraz wyobraź sobie, zawodnik coś pogada i... A jaki wtedy był wynik?
Pamiętam... W ogóle wtedy jak było skrót meczu Atletico, był skrót meczu.
2-2, to koniec na... Ty jeszcze masz czas, żeby skrót meczu oglądać? Jest jakiego to ci napiszę, bo tak ci napiszę, że wszystko wiesz, nie?
I tak jak ktoś postawił u mnie przy biurku, tak one leżą, nie?
No.
I ona wchodzi. Nigdy po prostu, kiedy ten czas, że oni przyjdą, nie?
Tak jak zobaczyłeś, to chyba tak się ucieszyłeś, że zapomniałeś o operacji.
Nie, no.
<laughs>
12-1. A wiesz, a nie było tam... Ale tam nie było żadnej czerwonej kartki, niczego, żeby tak było jasne, że żadnej...
No zawsze sobie lubi pograć albo coś, wiesz.
Ja go kiedyś zawiesiłem na kilka meczów, nie?
Może to, że gdyby był uczciwy, to byłoby 8-1, a nie 12.
<laughs> No.
To już lekko wypaczył.
To są chyba takie luźne mecze, nie? No pewnie jakieś się przepiszą stąd tam, nie?
No.
To taki dziwny rozłam. A jak ty to będziesz ogarniał?
Może, ale raczej niedużo.
Czekaj. A to on gra, nic się nie stało, to ten?
Nie, to jego brat.
A Tomek Guziewski, to on gra w Carzonie?
Tak.
A to wiem. Piękne, ma takie pieniądze to nie wiem. Ale robią je teraz, nie?
No mają robić to. Mają, taka jest obietnica, nie? I co?
A to miasto musi robić, nie?
Tak, tak.
A kto taką obietnicę zostawił na zasadzie symbiozy i nic nie robi.
Dokładnie, no dokładnie. Przecież oczywiste jest to, że...
Bo to jest obopólna korzyść, no taka jest prawda.
Dokładnie.
Tego nie może jedna strona brać.
A ciekaw jestem. A to sędziowie chyba by się nawet wkurzyli. Wszystko jak się mądrze korzysta, to coś sobie może być. Ale sędziowie by się wkurzyli.
Powiedz,
Ty, ale ktoś się sędziuje, nie? I cały czas...
Rafał, ile do końca? Tak.
Halówki. W drużynie jakby z Miedziakiem jest i z... Nie wiem,
Czekaj, czekaj.
jeszcze z kimś takim, kto znałem, nie wiem. Kulejewski u ciebie grał? Może na hali?
No bo ja odwołane mecze przekładałem na...
No ale ty wiesz, ja byłem, miałem trening. Jezus Maria, jakie to boisko było. Ty, jakbyś puścił tu grę, bo przestało padać na chwilę, tak troszeczkę, jak ja schodziłem i mówię, ty, nie wiem.
Chciałbym, żeby te gody. Gody.
Gdzie? Z pracy, bo on w Fortum pracuje, a w Fortum Bisior też pracuje i ten, i Wrutny.
Jaki wynik to?